Przejdź do ustawień telefonu, klikając na ikonę zębatego koła. Przejdź do sekcji Aplikacje. Kliknij na zakładkę Aplikacje, a następnie przewiń listę wszystkich zainstalowanych programów i odszukaj WhatsApp. Możesz skorzystać także z paska wyszukiwania, który znajduje się u góry strony. Przejdź do kategorii Uprawnienia. W obszarze Nie mają dostępu znajdź opcję Kontakty. Zezwól aplikacji WhatsApp na dostęp do kontaktów. I gotowe! Prawda, że łatwe? Jeśli filmik się Tobie spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij na ikonę dzwoneczka, aby w przyszłości otrzymywać powiadomienia o nowych nagraniach. Wpadaj także na naszą stronę internetową jak łatwo kropka p l, gdzie codziennie czekają na Ciebie nowe, darmowe porady. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się, cześć!